Paweł Górak, trener Prochu Pionki, po meczu siódmej kolejki Proch wygrywa na Kolonce z Jodłą dwa do jednego. Gratuluję trenerze, ważne trzy punkty, tak samo ważne jak każde inne można też powiedzieć, ale chyba budujące przed kolejnymi meczami. Gdybym powiedział, że to był jeden z lepszych meczów Prochu w tej rundzie, a szczególnie pierwsza połowa, to trener się zgodzi?
No tak, tylko że mamy ciągle, ciągle ten, ten mankament. Oczywiście wiadomo, wiedziałem, że, że to jest mecz derbowy, że on będzie, to jest mecz z podtekstem, więc będzie to mecz na pewno na styku ogromnej walki. No ale niestety te niewykorzystane sytuacje, szkoda, szkoda tych niewykorzystanych sytuacji. Tutaj Janiszewski sam na sam, kilka razy wyszliśmy z przewagą praktycznie cztery na dwa, gdzie można było to dużo, dużo, dużo lepiej rozegrać i na pewno był spokojniejszy ten mecz. No ale tak jak powiedziałem, me-, mecze derbowe mają ten smaczek takiej nerwowości i pewnie, pewnie kibicom ten mecz mógł się podobać.
Widać było, że, że Proch dzisiaj bardzo chciał, naprawdę dużo chłopaki zostawili zdrowia na boisku. To taki pozytywny chyba kopniak przed kolejnymi meczami, bo teraz ciężkie spotkanie w Pionkach z Powiślanką, nie mniej łatwiejsze za dwa tygodnie w Tczowie i tak dalej, i tak dalej, bo generalnie ta, ta liga nie jest łatwa. Chyba takie zwycięstwa to napędzają. Potrzebna taka seria dwóch, trzech, czterech, żeby to wreszcie zatrybiło.
Pewnie, pewnie, że tak, pewnie, że tak. Na pewno, na pewno chłopaki zmienią swoją mentalność, zdobędą większej pewności siebie, bo tego, tego nam po prostu brakowało. I myślę, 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 że to jest dobry prognostyk na najbliższy mecz.
W przerwie meczu z boiska zszedł Emil Kapusta, wcześniej dostał żółtą kartkę, kartkę. To właśnie tą kartką spowodowana zmiana taktyką czy jakimiś innymi.
Nie, nie, to tylko, tylko, tylko ta kartka. Grał przeciwko Lipce, chłopak zwinny. Wiedziałem, że jeden, jeden jakiś tam błąd może kosztować czerwoną kartkę i sobie nie, nie mogłem pozwolić na to ryzyko. A miał, miał, miał kto go zastąpić, miałem możliwości po prostu korekty w składzie i, i dlatego taką decyzję podjąłem.
Dzięki bardzo.
Dzięki.
Tomasz Dziubiński, trener Jodły Jedlnia-Letnisko. W siódmej kolejce Jodła przegrywa z Prochem jeden do dwóch. To był trener taki mecz, mecz na styku, mecz dwóch drużyn, które doskonale się znają. Piłkarze doskonale się znają, trenerzy też znają y, tych piłkarzy i w takich meczach decyduje dyspozycja dnia, skuteczność, trochę piłkarskiego farta. Czego ci Jodle najbardziej zabrakło, żeby, żeby tutaj przynajmniej zremisować?
Znaczy Proch, zacznę od tego, że Proch był faworytem w tym spotkaniu, bo, bo wiadomo, że, że ma kilku doświadczonych zawodników, którzy grali i u nas, i wcześniej na poziomie czwartej ligi. Natomiast my zespół swój odmłodziliśmy. I czego zabrakło?
Tak jak uczulałem zawodników na odprawie. Pierwsza bramka, o to mam największe pretensje do drużyny, bo, bo wiedzieliśmy, że, że grają ten stały fragment gry, pierwszy rzut rożny na obieg i tak się też stało. Jeden chłopak, który był odpowiedzialny za to, zaspał i niestety za szybko stracona bramka. Natomiast później ta sytuacja w poprzeczce w czterdziestej piątej minucie, gdzie, gdzie mogliśmy strzelić bramkę, strzał z dystansu zatrzymał się na, na poprzeczce. No i, i druga połówka, cóż, yy, Proch był troszeczkę yy, piłkarsko lepszy od nas dzisiaj, dominował yy, w grze. Yy, Szczepański strzelił bramkę życia, próbowaliśmy później przejść z trójki obrońców, do Pawła Gromskiego przesunąłem do przodu, na dłuższą piłkę zagrać. No niestety nie udało się, ale tak jak mówię, trzeba moją drużynę pochwalić, bo to jest nowy zespół, młody zespół i, i będziemy dalej pracować.
No właśnie, że to, to, że to jest młody zespół, że został trochę przebudowany, powoduje, że, że te wyniki Jodły w rundzie jesiennej są takie, można powiedzieć kolokwialnie, od bandy do bandy, bo, bo wygrana w Radomiu z Centrum, wygrana w Grójcu z Mazowszem, a z drugiej strony przegrany mecz chyba po słabym występie w Szydłowcu, dzisiaj z Prochem. To w które miejsce jest Jodły w tabeli i jak ta Jodła powinna wyglądać?
No, celujemy gdzieś szóste, dziesiąte miejsce, natomiast muszę powiedzieć, że pierwsze siedem kolejek mieliśmy same drużyny oprócz centrum z, z czuba tabeli, po kolei Orzeł, Wierzbice, Warka, yy, Szydłowiec, Proch, także te drużyny, które, które myślą o, o yy, awansie do, do piątej ligi, natomiast nie jest wcale powiedziane to, że teoretycznie tymi słabszymi drużynami nachodzonego wygramy, więc też będziemy musieli tu się przyłożyć i naszym celem takim minimum jest dwadzieścia punktów. Które to da miejsce? Nie wiem, najpierw musimy ten cel osiągnąć.
Widziałem, że po meczu rozmawiał trener trochę z sędzią Norbertem Chrząstkiem. Tam chodziło o tę sytuację z Grzegorzem Lipką w osiemdziesiątej pierwszej minucie.
Tak, o tą sytuację dokładnie, bo z mojej perspektywy wydawało mi się, że Paweł, Mateusz Gromski zastawiał piłkę. Grzesiek go wyprzedzał, no Grześka pytałem po meczu, mówi, że został zahaczony. Pan sędzia powiedział, że Grzesiek go przeskakiwał i wtedy się zahaczył o niego, także trudno, no, sędzia był bliżej, wie lepiej.
Czwarty mecz chyba Jodły na własnym stadionie w tej rundzie, jeżeli dobrze liczę, chyba czwarty, bez wygranej. To dla trenera jakiś problem, jakiś jest problem z grą u siebie na wyjazdach, czy to...
Nie, po prostu mieliśmy te mocne drużyny, tak jak podejrzewam, powiedziałem, Orzeł, Warka, z Warką remis, Proch Pionki, także nie robimy z tego tragedii. W każdym meczu, czy to u siebie, czy na wyjeździe, staramy się zdobyć jakiś punkt, czy zremisować, czy wygrać. Natomiast dzisiaj się nie udało, natomiast chciałem drużynę pochwalić za walkę, za charakter. Do końcowej minuty próbowaliśmy ten wynik zmienić na, na, na swoją korzyść, czyli, czyli na wynik remisowy w takim, w takim dzisiejszym wypadku, gdzie się przegrywa, stara się wyrównać. W końcówce spotkania nie udało się, trudno.
Trener zna tą okręgówkę jak własną kieszeń, trochę w niej pracuje, miał już przegląd drużyn z czołówki tabeli, bo praktycznie ze wszystkimi grał i gdyby dzisiaj miał powiedzieć, kto będzie najmocniej o ten awans walczył i kto będzie takim najmocniejszym z najmocniejszych faworytów, takie ścisłe top dwa, top trzy.
No jest, jest za wcześnie, natomiast w top trzy to jest na pewno Orzeł Wierzbica, Radomiak drugi i Lipsko.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.